Witam, kochani. Witam Was z całego serca. Cieszę się, że jesteście. Dzisiaj podejmę temat bardzo bliski mojemu sercu. Będziemy się zastanawiać, czy, czy jesteś nadopiekuńczym rodzicem, czy jesteś właśnie za bardzo przeżywającym życie swojego dziecka. Zapraszam Cię serdecznie do dzisiejszego posłuchania odcinka. Zapraszam. No więc jak to jest? Jak to jest z tą nadopiekuńczością? Ja powiedziałam, że bardzo dobrze znam ten temat, dlatego że jestem przekonana, że byłam taką nadopiekuńczą mamą w stosunku do mojego pierworodnego syna. Jak wiecie, mam trójkę dzieci, w związku z czym postawy rodzicielskie są mi dobrze znane, różne. Jednakowoż z pierwszym synem najbardziej przeżyłam, myślę, że każda mama w stosunku do pierwszego dziecka jest inna, jest, jest taka bardzo nastawiona na, na, na to dziecko i, i swoje przeżycia w związku z tym i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo szczególny czas w życiu, myślę, że każdej kobiety. Natomiast co takiego się dzieje, że, że jesteśmy nadopiekuńczy? Po czym to poznać, czy jesteśmy nadopiekuńczymi mamami? Myślę sobie, czy, czy, czy tatusiami. Myślę sobie, że jest to bardzo trudne, bardzo trudny krok w kierunku przyjrzenia się samemu sobie, dlatego że wymaga to autorefleksji, wymaga to spojrzenia, stanięcia w prawdzie sama z sobą. Muszę zobaczyć, gdzie ja jestem i czy naprawdę mam cechy takiej mamy nadopiekuńczej. Niestety bardzo trudno jest to zobaczyć, u siebie zwłaszcza. Bardzo trudno jest zmierzyć się z tym tematem i zweryfikować, czy ja, czy ja jestem tą mamą, która jest nadopiekuńcza. Ktoś może mi powiedzieć, ojej, ojej, ja tylko bardzo kocham swoje dziecko, tak bardzo, bardzo kocham swoje dziecko i chcę mu dać to, czego ja nie miałam jako dziecko. Spotykam takich rodziców bardzo często. Ale chcę Ci powiedzieć, kochana, kochany, że ja to wszystko rozumiem. Ja rozumiem, że mogłaś nie czuć miłości w dzieciństwie. Ja rozumiem, że mogła, mogłaś doświadczać wiele zła, wiele przemocy w Twoim dzieciństwie. Jednakowoż chcę Ci dzisiaj uświadomić i powiedzieć, że to, że będziesz nadopiekuńczą mamą, wyrządza Twojemu dziecku pra- taką samą krzywdę, jaką Tobie wyrządzono. Bo ta postawa nie niweluje niczego, tylko powoduje też wiele bolesnych konsekwencji w życiu Twojego dziecka. Powoduje brak pewności siebie, powoduje nieśmiałość bardzo często, wycofanie dziecka. Chcesz mu dodać odwagi, chcesz mu dać skrzydła, chcesz, żeby mu się wszystko powiodło, chcesz, żeby był, było wypełnione miłością, a efekt po kilku latach takiej twojej, takiego twojego zachowania jest zupełnie inny.
Mało tego, nie tylko inny, jest odwrotny. Odwrotny. Twoje dziecko zamyka się coraz bardziej w sobie i traci aktywność, motywację do działania, bo przecież wszystko zrobi mama i ona zrobi wszystko lepiej. Takie jest myślenie twojego dziecka. Ale wróćmy do początku, do, do tych cech, co świadczy o tym, że jesteś mamą nadopiekuńczą. Nie zgodzę się z tym, że bardziej kochającą, chociaż ja tak o sobie właśnie myślałam. Uważałam, że kocham mojego syna ogromną, ogromną miłością i to, co kierowało moimi zachowaniami w stosunku do mojego syna, była miłość. Powiem Wam więcej, źle pojęta miłość. Dzisiaj to wiem. Natomiast kiedy on był bardzo malutki, nie zdawałam zupełnie sobie z tego sprawy. Dlatego dzisiaj chciałabym Ci o tym opowiedzieć i chciałabym Cię też przestrzec. Chciałabym, żebyś stanął w prawdzie i zobaczył, gdzie Ty jesteś. Czy jesteś nadopiekuńczym rodzicem? Kochany, czym się objawia ta nadopiekuńczość? Objawia się orbitowaniem wokół dziecka. Rodzic nadopiekuńczy bardzo, bardzo mocno orbituje wokół własnego dziecka. Bardzo chce mu we wszystkim dopomóc, chce być jak najbliżej niego, chce mu właśnie dać tą pojmowaną przez siebie obecność i miłość, żeby dziecko jakby, żeby dziecku zaspokoić te jego wszystkie potrzeby. Jednak polega to na tym, że ten rodzic nie stawia granic dziecku, na wiele rzeczy dziecku pozwala w imię um, tak pojmowanej miłości. Powoduje to tym, że dziecko nie czuje się bezpieczne w obcowaniu z tym rodzicem. Dziecko nie czuje się bezpiecznie. Nie dajemy temu dziecku przestrzeni na podejmowanie własnych decyzji, oceny ryzyka i wchodzenia w różne sytuacje. Ja pamiętam, że jak się Nikoś urodził, mój syn, to ja zupełnie nie chciałam na przykład nikogo dopuścić do tego mojego dziecka. Uważałam, że wszystko ja przy nim zrobię najlepiej. To na poziomie noworodka. Potem im bardziej to dziecko się rozwija, tym bardziej w tej mamie ta nadopiekuńczość się też rozwija. Co to znaczy? Na przykład bardzo nie chcemy, żeby dziecko upadło. Bardzo nie chcemy, żeby dziecko doświadczało przykrych konsekwencji swoich działań. Nie da się, kochani, inaczej. Pamiętam, jak mój synuś już był trochę starszy, miał zawody tenisowe. I pamiętam, że na te zawody nie chciał pojechać. Nie chciał pojechać. I wyobraźcie sobie, że powiedział panu, że na te zawody pojedzie, a w efekcie końcowym na nie nie pojechał. Ja powiedziałam mu wtedy, że powinien ponieść te konsekwencje. Jednak ja sama nie byłam konsekwentna, bo to ja wytłumaczyłam go przed tym panem. Rozumiecie? Nie, dziecko ma doświadczyć konsekwencji swoich decyzji. Nie pojechałeś na turniej, to teraz zadzwoń i wytłumacz, dlaczego ciebie tam nie ma, dlaczego nie podjąłeś tego wyzwania. To już jest trudniejsze dla dziecka, ale ono uczy, taka postawa uczy dziecko odpowiedzialności, odpowiedzialności. Dziecko nie zrobi pracy plastycznej, rano płacze rodzicowi, że nie zrobiło, a dzisiaj pani będzie oceniać pracę plastyczną. <laughs> Znam ogromną ilość rodziców, którzy siadają w nerwach, krzycząc na dziecko, wykonują tą pracę plastyczną za dziecko i jadą tak do szkoły dziecko, a dziecko szczęśliwe dostaje piątkę. Znam inne przypadki. Znam przypadki rodziców, którzy, e, którzy wieczorem, kiedy dziecku się przypomni, jak już ma się kłaść spać, o tym, że na jutro trzeba napisać wypracowanie, dziecko jest w piątej, w szóstej klasie szkoły podstawowej, a rodzic mówi: idź kochanie spać, bo się nie wyśpisz, już jest późno, a ja napiszę ci to wypracowanie na jutro. Wyobrażacie sobie? E, powiecie może niektórzy, no co ty mówisz, przecież, e, przecież no to jak, ma dostać jedynkę? Tak, ma dostać jedynkę. Bo dopiero wtedy, kiedy dostanie jedynkę i doświadczy konsekwencji niewywiązania się z jakiegoś zobowiązania, dopiero wtedy uczy się życia, uczy się odpowiedzialności. Wtedy, kiedy mama albo tata zrobi za dziecko daną pracę, zadanie domowe, dziecko nie tylko, yy, nie tylko nie pamięta następnym razem, że to było trzeba wykonać, albo pamięta i mówi do rodzica następnym razem, dzisiaj jest zadane to i to, albo dzisiaj, albo na jutro trzeba zrobić wypracowanie na taki i taki temat. Słuchajcie, czy to jest postawa nadopiekuńcza? Tak, tak. To jest postawa nadopiekuńcza, ponieważ ja nie dość, że nie stawiam dziecku granic, nie stawiam mu wymagań, to jeszcze pokazuję, że ktoś inny może za ciebie to zrobić, a ty nie musisz się niczym przejmować bez wysiłku. Uczysz dziecko, że zawsze jest mamusia albo tatuś, który w ostatecznym momencie podłoży poduszkę pod jego pupcie, żeby miękkie było lądowanie. Kochani, dziecko nie nauczy się chodzić, jeśli nie upadnie, jeśli nie doświadczy twardości ziemi. Nie chodzi mi o to, że mamy być rygorystyczni i straszni wobec naszych dzieci, ale mamy pozwolić dzieciom doświadczać konsekwencji swojego działania. My bardzo szybko staramy się wdrożyć nasze dzieci w to, że one są odpowiedzialne za ich zadania domowe, że one są odpowiedzialne za to, czy strój do gimnastyki jest w torbie, że one są odpowiedzialne za to, żeby spakować wieczorem swoją torbę i swój plecak, że to jest ich odpowiedzialność, a nie nasza jako rodziców. I jeżeli oni tego nie uczynią w porę, to oni będą ponosić tego konsekwencje, ponieważ nauczyciel, nie wiem, udzieli im uwagi, czy dostaną złą ocenę.
Ale konsekwencja będzie współmierna do tego, czego, co zaniedbali. Będzie współmierna do tego, czego nie zrobili. I to uczy dziecka odpowiedzialności, ale też uczy wiary we własne siły, bo ja jestem w stanie zapamiętać, co do szkoły mam przygotować, bo ja jestem w stanie wiedzieć, co mam z tym zrobić, w związku z czym mogę śmiało to robić. Rodzice nadopiekuńczy robią bardzo dużo rzeczy za dziecko. Dziecko są świetnymi, dzieci są świetnymi manipulatorami swoich rodziców. A dziecko, które jest wychowywane przez rodzica albo rodziców nadopiekuńczych, nadopiekuńczych, doskonale wie, jaką formułę przyjąć, żeby wyegzekwować to, czego chce. Na przykład dziecko nie je w porę obiadu. W porze obiadu, kiedy cała rodzina ten obiad spożywa, mówi, że nie jest głodne. Ale kiedy wszystko jest pozmywane i posprzątane i ono przychodzi i mówi, mówi, że teraz jest głodne, to rodzice jakby odgrzewają i dają dziecku jeść. Powiecie, o Boże, a co, ma głodne chodzić? Tak, ma głodne chodzić, dlatego że pora obiadu była przed chwilą. Nic się dziecku nie stanie, kiedy nie zje, tak? Wtedy, kiedy zaprotestowało i nie zjadło, no to okej, zje na kolację, jakby nie umrze z głodu. Ale zobaczcie, jak często rodzice nie mamy takiego myślenia. Od razu jakby dajemy temu dziecku to, co, to na co ma ochotę, ten obiad odgrzewamy, mimo że kuchnia posprzątana, mimo że tyle rzeczy jakby chciałam już zrobić, a ja jakby nie, cofam się i orbituję znowu wokół mojego dziecka. E, więc e, rodzic nadopiekuńczy to też taki rodzic, który ingeruje w zabawy swojego dziecka. Co to znaczy? Mam takich rodziców i znam takich rodziców, którzy podczas zabaw na przykład siedzą dzieci w piaskownicy i się bawią, a mama nadopiekuńcza to ta, która <laughs> ciągle siedzi nad swoim dzieckiem, bo przecież ono bez niej sobie nie poradzi. Zobaczcie, jaki to jest przekaz dla dziecka. Ona tego głośno nie mówi, bo ona siedzi tam z miłości, bo jemu jest trudno samo siedzieć w grupie rówieśniczej i tak dalej, i tak dalej. Wymówek znajdzie taka mama sto. Natomiast ważne tutaj jest to, że ona siedzi nad tym dzieckiem i ona ciągle mówi temu dziecku, co ono ma robić. Wysyp piasek, teraz popłukaj, a teraz, ym, a nie daj Boże, jakby jakieś inne dziecko zabrało jej dziecku łopatkę, albo wiaderko, albo foremkę, albo jakąkolwiek inną zabawkę, ta mama od razu dopomina się swojego. Ale zobaczcie, to nie dziecko interweniuje, nie dziecko uczy się radzić sobie z danym problemem, z daną sytuacją, tylko mama tego dziecka stoi na straży i ona tutaj będzie egzekwowała sprawiedliwego podziału zabawek czy sprawiedliwej zabawy dla swojego dziecka, no i dla innych dzieci też, ale przede wszystkim jakby chroni jej dziecko. Owocuje to tym, że te dzieci są wycofane w relacjach społecznych. Owocuje to tym, że bardzo trudno tym dzieciom nawiązać relacje w grupie rówieśniczej. Bez mamy bardzo trudno temu dziecku odnaleźć się w takiej grupie.
U mnie owocowało to tym, ja byłam taką mamą, która patrzyła na sprawiedliwy podział zabawy, <laughs> która, która była i uczestniczyła w takich zabawach, bo przecież on sobie beze mnie no nie poradzi. Tak było. Mój syn uciekał jako maleńkie dziecko z piaskownicy, kiedy były tam inne dzieci i mnie nie było w pobliżu, bo uważał, że to jest zagrożenie dla niego. Zobaczcie, jaki ogromny negatywny przekaz jest dla dzieci w takim zachowaniu rodzica, mimo że rodzic sobie na ten moment tego zupełnie nie uświadamia. Kochani, chcę Was dzisiaj zapytać, zapytać, czyje potrzeby zaspokajasz sobie w obecności ze swoi- w swoim dziecku. Rodzic opiekuńczy to rodzic z reguły bardzo poraniony. Rodzic, któremu brakuje miłości, takiej pewnie jeszcze z domu rodzinnego miłości. Kochany, twoje dziecko jest odrębną istotą, małym człowiekiem, który ma wyrosnąć w otoczeniu twojej miłości i twoich wymagań. Wychowanie dopiero wtedy ma sens, kiedy jest miłość do dziecka i są wymagania. To dopiero daje dziecku poczucie bezpieczeństwa. Taki skład motywuje dziecko. Takie wartości są ważne. Wtedy, kiedy chcesz coś zrekompensować swojemu dziecku, nie jest to miłością. Taką bezwarunkową miłością, tylko egoistyczną miłością. Jeśli chcesz, e, jeśli chcesz dać dziecku e, to, czego ty nie miałaś i dajesz pewne rzeczy, nawet przedmioty w nadmiarze, to nie jest miłością. To jest zaspokajaniem twoich jakichś potrzeb, twoich jakichś pożądań, jakichś braków, które, o które woła twoje serce. I uważasz, że tak jest dobrze, bo ty tego potrzebujesz. Nie neguję. Twoje dziecko potrzebuje twojej miłości. Myślę, że jak niczego innego na świecie. I potrzebuje ciebie. Natomiast, żeby mogło rozwinąć skrzydła i mogło iść w dorosłość i mogło stanąć o własnych nogach, bez mamy, potrzebuje doświadczać sytuacji, w których puścisz go, w których pozwolisz mu stawiać kroki, w których pozwolisz mu doświadczać i być samodzielnym. Tego nam, kochani, wszystkich życzę. Wszelkiego dobra. Do zobaczenia.